Konstytucją podlega opiece i ochronie. Kodeks rodzinny i opiekuńczy stanowi, że po zawarciu związku małżeńskiego, już jako mąż i żona, macie Państwo w małżeństwie równe prawa i równe obowiązki. Kodeks rodzinny i opiekuńczy stanowi również, że po zawarciu związku małżeńskiego małżonkowie mają kilka możliwości co do wyboru nazwiska noszonego po ślubie. W Państwa przypadku Pani złożyła oświadczenie, że przyjmuje do swojego nazwiska noszonego do swojego nazwiska noszonego dodaje nazwisko męża. Będzie Laskus Blake, tak? Zgadza się. Pan pozostawia swoje dotychczasowe nazwisko Blake. Zgadza się.
Tak.
Co potwierdza, potwierdzają Państwo? Czy potwierdzają Państwo swoje oświadczenie?
Tak, potwierdzamy.
Szanowni nowożeńcy, zawarcie związku małżeńskiego polega na tym, że mężczyzna i kobieta wyrażają zgodną wolę zawarcia związku małżeńskiego przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego, a w tym wypadku jest to burmistrz gminy miasta Sianów, w obecności przybyłych świadków, poprzez złożenie stosownych oświadczeń. Panie Edwardzie Krzysztofie i pani Hanno Małgorzato. Tak?
Tak.
Tak.
Proszę narzeczonych o powtarzanie za mną. Zaczynam od pana. Panie Krzysztofie, świadomy praw i obowiązków
Świadomy praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z y, zawarcia małżeństwa, uroczyście oświadczam,
z zawarcia małżeństwa, uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Hanną Małgorzatą Laskus
z Hanną Małgorzatą Laskus.
i przyrzekam,